Witam serdecznie i zapraszam do zrobienia dzisiaj sobie takiego domowego swojego kremu, który będzie i do twarzy, i do ciała, do rąk. <clears throat> Bardzo taki uniwersalny, ale niezwykle odżywczy. Co do niego użyję? Użyję olej kokosowy, masło shea, macerat z kwiatów mniszka i trochę dodatków takich jak witaminka C. I teraz następnie co robimy? Ponieważ olej kokosowy <clears throat> występuje w takiej pozycji, w postaci stałej, bo jest z lodówki, więc ja go w kąpieli wodnej leciutko rozpuszczę. Będzie się rozpuszczał powolutku. Mam tutaj, ja to sobie tak robię, o, pokażę, żeby już nie chodzić z tą. Biorę sobie taką małą patelenkę i wkładam sobie tutaj garnuszek <clears throat> z olejem. O, on się, zobaczcie, szybciusieńko się w ciepłej wodzie rozpuszcza. Także oleju kokosowego weźmiemy 50, nie, 100 ml, 100. Oleju kokosowego będzie najwięcej. Teraz sobie będę odmierzać. <clears throat> Nie chcę już brudzić tej drugiej zleweczki, to sobie po prostu tą będę korzystać z tej. Tu mamy na razie 25, 50. Dalej odmierzamy. Następne 25, to już mamy 75. <coughs> I mamy 100. <coughs> Teraz masło shea 50. Też musimy to samo zrobić z nim. Rozpuścić w kąpieli wodnej. <clears throat> Dobrze, mamy teraz masło shea.
Dobrze, mamy masło shea 50 ml. Teraz lejemy maceratu z kwiatów mniszka 50 ml. 25 i 50. Dodamy jeszcze troszeczkę witaminki C, takiej dla dzieci z apteki. To trochę to będzie około 10-15 kropel. I troszeczkę witaminki B5, czyli D-Panthenolu, też około 5 <clears throat> kropel. Jeszcze dodamy kapsułkę z witaminką E. Tak wykałaczką sobie i wyciskamy. Ok. Teraz możemy na dwa sposoby to zrobić. Albo takie zlać do opakowania. Ono się ładnie w lodówce zsiądzie i będzie. Tylko trzeba będzie warto jego trzymać wtedy w lodówce. Można również go spróbować teraz zmiksować, jak jeszcze jest taki ciepławy, ale słabo się zmiksuje. <clears throat> To już z doświadczenia wiem, bo już takie coś robiłam. Co polecam, co warto spróbować, to wsadzić go na trochę do lodówki i jak już się zrobi taki skrzepnięty jakby, to wtedy mikserem go zmiksować. Wtedy powinien się zrobić na taki puszysty krem. Także spróbujemy go teraz włożyć do lodówki i wrócę za jakąś godzinkę. Pół godziny do godziny trzeba obserwować i będziemy go miksować.
Wracam po przerwie. Kremik wyciągnęłam z lodówki, oleje, znaczy się to jeszcze nie jest kremik. On się już tak powolutku zaczął skrzepnąć. Teraz biorę mikser i mikserem spróbuję zmiksować. Oczywiście jak go włączę najpierw. Okay. I tak się pięknie kremik nam ubił. Zobaczcie, jaki jest fajny. Oczywiście jak ktoś woli, to może sobie na przykład dać taki jakiś olejek eteryczny o zapachu jakimś. Ale naprawdę fajnie. Szybciutko fajnie się wchłania w skórę i taka skóra jest delikatna. Ja lubię ten zapach maceratów roślinnych, także tym razem nie dam żadnego olejku, ale naprawdę jest fajny. No i co teraz? Teraz bierzemy jakieś fajne pudełko <clears throat> i będziemy przekładać. Proszę bardzo, jaka wspaniała konsystencja. Naprawdę warto chwilę poczekać. No tą chwilę to tak z około godziny w lodówce potrzymać go, żeby się tak najpierw tak właśnie się skrzepło lekko, potem się ekstra się ubija, naprawdę fajnie. O. Drugi pójdzie do drugiego słoiczka. Proszę bardzo. Super kremik, naprawdę fajny. Także jeszcze raz zapraszam serdecznie do wypróbowania takich rzeczy, bo naprawdę to nie jest nic trudnego, a można wspaniałe odżywcze kremy mieć bez wydawania masy pieniążków. Zapraszam do moich innych przepisów. Pa, pa!